Oto program Tylko Premiery na kanale Tylko Kino. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję kolejnego filmu o superbohaterach. Tym razem wybór padł na fantastyczną czwórkę, która niedawno zadebiutowała w kinach na całym świecie i zdążyła zebrać niezbyt pochlebne recenzje. A jak będzie u nas? Oglądajcie, by się przekonać. Historia czwórki naukowców, którzy zostają napromieniowani w wyniku pewnego kosmicznego wydarzenia, znana jest z kart komiksów od kilku dekad, a dokładniej od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. W dwa tysiące piątym roku doczekaliśmy się pierwszej ekranizacji, została jednak dość ostro potraktowana przez krytyków.
We gave you six years and millions of dollars, and you gave us nothing. What's different now?
Reed Richards. He developed a fully working model.
Wersja z dwa tysiące piętnastego stara się na nowo rozpisać przygody Reeda Richardsa, Susan i Johnny'ego Storm oraz Bena Grimma, dalece jednak odbiegając od genezy znanej z komiksów. Na tyle daleko, że to, co zobaczyłem w kinie, praktycznie nijak się ma do znanej mi wcześniej historii. No i teraz przechodzimy do meritum tej recenzji.
You guys ready to have your minds blown?
Shall I alert the fire department?
Tak złego filmu nie widziałem już od bardzo dawna. Poziom dialogów oraz ich sens jest tak skrajnie żenujący, bezcelowy, oblany cierpkim patosem, że człowiek kiśnie mocniej niż ogórek w beczce. Ale dialogi przecież da się przeżyć, no bo uratować je może przecież gra aktorska. No niestety. O ile po Whiplashu Miles Teller wyrósł na aktora ze świetlaną przyszłością, o tyle Kate Mara, Jamie Bell oraz Michael B. Jordan to co najmniej druga, jeżeli nie trzecia liga aktorzyn, talent których powinien szybko dostrzec Disney Channel i tam ulokować ich przyszłość.
I just want to fix my friends. You can't fix this. Nobody can.
Efekty specjalne są, ale od filmu Marvela spodziewałbym się czegoś o wiele lepszego, bowiem wykonanie kamiennej postaci Grimma czy żenującej wręcz facjaty doktora Dooma przywołuje na myśl filmy sprzed grubo ponad dekady, a to wciąż nie koniec minusów.
Reed, did it work? I don't know yet.
Muzyka nijaka, nie zapadająca w ucho, nie podkreślająca i tak już wątłej akcji, zdaje się buczeć gdzieś tam w tle, nie wprowadzając absolutnie żadnego klimatu. Co jest dziwne, bo odpowiada za nią Marco Beltrami, autor soundtracków do takich filmów jak Wolverine czy Hellboy dwa Złota Armia. Na koniec wada, która wgniata ten film w dno, mianowicie totalny, skrajny wręcz brak klimatu, epickich momentów, bohaterskich scen, ba, nie ma nawet typowego dla Marvela humoru. Jest płasko i przerażająco nudno, czego wybaczyć się po prostu nie da. Gdybym mógł się jeszcze chociaż pośmiać z tego filmu, z jego głupoty czy sztampy, ale nie, ta historia po prostu nie wciąga.
The survivors all exhibit unique physical conditions.
These abilities will have endless real-world applications.
You mean weaponization?
All I want to know is where are my children?
Pierwszy raz w historii tego programu i mam nadzieję, że po raz ostatni, przyznaję filmowi jedną gwiazdkę. I to nie za bycie gniotem czy tandetą, nie. Ale za skrajnie źle wykonany pomysł, tragiczny scenariusz, nie mający w poszanowaniu oryginału i męczącą nudę, która dosłownie zionie z ekranu. Fantastyczna Czwórka nie jest może komiksem idealnym do adaptacji, ale to, co zrobił z nią Fox, jest dla fana komiksu, filmów akcji czy kina w ogóle jako takiego niedopuszczalne. Amen. Póki jeszcze oglądacie, przestrzegam was, nie wydajcie na ten film ani złotówki, nie kupujcie go nawet jak będzie wart dziesięć złotych w koszu z odpadami, ba, nie przyjmujcie go nawet jako prezent. Ja się z wami żegnam, czekam na wasze opinie w komentarzach oraz zachęcam do subowania naszego kanału. Do zobaczenia za tydzień.